Przepisując przykład, od razu myślmy nad rozwiązaniem. Mamy kolejno x minus y razy dwa x plus trzy y plus x plus dwa y razy minus x plus pięć y. To się równa. Widzimy, że w tym przykładzie, jak i w kolejnych przykładach będziemy mieli dużo mnożeń typu nawias przez nawias. No to zaczynamy. X razy dwa x to dwa x kwadrat. Skąd bierze się ta potęga? Tak na wszelki wypadek Wam pokażę, że mnożę w tym momencie x do potęgi pierwszej razy x do potęgi pierwszej. Jeśli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki potęg dodajemy. Stąd mamy x do potęgi jeden plus jeden to dwa, dlatego jest x kwadrat. No to idziemy dalej. X razy trzy y to trzy x y. Minus y razy dwa x to minus dwa x y. I minus y razy trzy y to minus trzy y kwadrat. Następnie idziemy do tych dwóch nawiasów. X razy minus x to minus x kwadrat. X razy pięć y to pięć x y. dwa y razy minus x to minus dwa x y. dwa y razy pięć y to plus dziesięć y kwadrat. To się równa. Zredukujmy wyrazy podobne, zaczynając od um, wyrazów w najwyższej potędze. Więc mamy kolejno dwa x kwadrat minus x kwadrat to jest x kwadrat. Następnie minus trzy y kwadrat plus dziesięć y kwadrat to plus siedem y kwadrat. No i teraz tutaj mamy wyrazy podobne i tutaj mamy wyrazy podobne. Więc tak, trzy x y minus dwa x y to jest jeden x y, plus pięć to sześć, minus dwa to cztery. Czyli łącznie mamy plus cztery x y.